Gdzie ty jesteś? Co robisz? Na zdrówko. Na zdrowie. Gdzie idziesz? Ojejku, jaka głowa pełna po pomysłów. Siadasz na konika? Tak? Nie. Chodź. Tam nie będziemy teraz. Chodź, teraz idziemy tu na konia. Chodź. Co? Ja wiem, że ty się buntujesz, ale to teraz nie, nie wszystko musisz mieć, co chcesz. Chodź. Dałam są książki, ale my jedziemy na koniu. Konik! Pojechał. Gdzie jest koń? Cały czas się drapie z tyłu mi to. Chodź. Weź konika. No siadaj na niego. Koniku, pogłaskaj go po główce, pogłaskaj, koniu. Ale nie obok siadaj, tylko na konia siadaj. Co?
Mama, mama, mama,
Nie złość się.
mama, mama, mama.
Co chciałaś? Co? Co mama? Gdzie jest wiaderko? Gdzie jest, gdzie wiaderko jest? Tam, zobacz, tu. Tu leży wiaderko. Weź wiaderko i będziemy robić u, u, u do wiaderka, no. Będziemy robić u, u, u. Ty mój śmieszku, włosiasty. Gdzie masz spineczkę? Gdzie dałaś znowu spineczkę? No? Gdzie spinkę dałaś, Tośka? No gdzie mnie ciągniesz? Mała. Gdzie? Patrz, jak mnie ciągnie, muszę iść za nią, no. Co tam jest? Co tam jest? Kot, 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 kot. Bajka? Już się cieszysz, tak? Już oglądamy, już siadasz. Siadaj. Proszę. Świetnie. I oglądamy bajki. O czym będziemy dzisiaj czytać? O czym dzisiaj poczyta Tosia? No. Jerzyk, tu jest Jerzyk. Odwróć karteczki. Zobaczymy dalej, co jest. Misiu, nie kotek.
No, czytaj. Czytaj, czytaj. Czytasz? Głośno czytaj, głośno, wyraźnie. Gdzie jest pies? Tu jest królik. Królik robi a śpi w łóżku. Śpi. Tu jest kotek. Kićka zrzuciło mleko. I tu jest kiciusia. Tak? A tu jest kto, Tosiu? Kto to jest? Pies. Pies. Tak, pies i kaczka. A jak robi kaczka? Kwa. Kwa. Pięknie. Kwa robi, tak. Kaczuszka robi kwa, kwa, kwa. Tak, i co dalej robimy? Misiu gra w piłkę. Jeżyk. Jak robi kaczka? Jak robi kaczka? Kotek. O, jaka myszka ładna. O, koma, tu masz pieska. Pies. A to? Kaczorek mały, kaczuszka. Dobra. Chodź, tatę odprowadzimy, tata idzie do pracy.
Kasia, możesz to schować, kochanie, bardzo?
Co?
To schować, kochanie, bardzo.
Kochanie bardzo. Bardzo schować, czy bardzo kochanie? Co? Co mam schować?
Śmierdzi do tego kosza. To ja pocinaj sobie sznurówki i tu schowało sobie tutaj.
A z czego to są sznurki? Z czego to są sznurki?
Z butów, Kasia, z butów.
A sznurówki obciąłeś? Idziemy z tatą na korytarz.
To nie są twoje klucze.
Ja wiem, że nie wiesz. I, i ty, ty je ostatnio miałeś, jak wychodziliśmy z dzieckiem na dwór. I wczoraj nianie musiałeś zostawić swoje. Ale z książki zejdź, wiesz czemu tak śmierdzi? Z tego kosza śmierdzi.
No wiem.
Już otwieramy drzwi, już. Nie znalazłeś ich? To gdzie mogą być?
Zapewne w jakiejś kieszeni.
Podnieś, podnieś tam tę książkę.